Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z fizyki w klasie ósmej. Od dzisiaj zaczynamy zajmować się już soczewkami. Tak też w naszym temacie znajduje się to, co będzie nas interesowało. Zaczniemy najpierw od tego, jakie mamy rodzaje soczewek, gdzie możemy spotkać oraz jak mamy szkicować w przyszłości wszystkie te soczewki, które będą nas interesowały, tak? No, zacznijmy od tego, od rysunku, który już dla Was wykonałem wcześniej, żeby zaoszczędzić trochę czasu. Tutaj mam wyrysowane tak samo jak macie też w podręczniku, no, najbardziej rozpowszechnione soczewki, które można spotkać no, gdziekolwiek, nawet na rynku. Najpierw zacznijmy od takiej soczewki z lewej strony, którą mamy między innymi, każdy z Was ma taką soczewkę w oku. Jest to soczewka, która jest nazywana soczewką dwuwypukłą. I teraz skąd w ogóle ta nazwa, tak? Ponieważ tu mamy dwuwypukłą, a tutaj mamy płasko wypukłą, tutaj mamy wklęsło wypukłą, wklęsło płaską i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, nauczymy się, jak nazywać to soczewki. Tak samo jak było to w przypadku zwierciadeł sferycznych, musimy rozważyć to, czy światło, które pada na daną powierzchnię, jest, jak będzie odbierało na daną powierzchnię, tak? Czy tą powierzchnia będzie płaska, czy też wklęsła. No i teraz zaznaczmy sobie może z tej strony. Bo wszystko czytamy od lewej do prawej, prawda? Więc najpierw od lewej strony. Od lewej strony, jak będzie na tą powierzchnię pierwszą leciały promienie, to dla promieni będzie to powierzchnia wypukła, tak? Z drugiej strony, jeżeli promienie będą leciały na tą powierzchnię, to znowuż dla tych promieni ta powierzchnia również będzie wypukła. Więc tą soczewkę możemy nazwać sobie soczewką wypukło-wypukłą lub po prostu dwuwypukłą, tak? I tak ją zresztą też nazywamy. W następnym przypadku znowu promienie lecące z lewej strony, dla nich ta powierzchnia byłaby płaska, a dla promieni lecących z prawej strony ta powierzchnia byłaby wypukła, więc dlatego ta soczewka nazywa się płasko wypukłą. Tu w tym wypadku dla promieni lecących z lewej strony jest to powierzchnia wklęsła, a dla promieni lecących z prawej strony jest to powierzchnia wypukła, dlatego to jest soczewka wklęsło wypukła, tak? No, Będę tutaj też przesuwał, żeby były widoczne nazwy, które już tutaj zostały wypisane. Tutaj oczywiście już nie będę może wszystkiego opisywał, ale mamy powierzchnię wklęsło płaską, dlatego soczewka wklęsło płaska. Później mamy soczewkę wklęsło wklęsłą, więc tak samo jak w pierwszym przypadku nazywamy ją nie już dwuwklęsłą, tak? Dwuwklęsłą, no i w ostatnim przypadku mamy powierzchnię wypukło wklęsłą. I tak też nazywa się dana soczewka. Więc nazewnictwo soczewek nie jest skomplikowane, prawda? Że można to rozróżnić. A co nas będzie interesowało w przyszłości? W przyszłości będą nas interesowały tylko dwa rodzaje soczewek. Pierwszy rodzaj soczewek to są właśnie dwuwypukłe, czyli jak powiedziałem wcześniej, mamy ją w oku, dlatego też będzie nas interesowała. Oraz soczewki dwuwklęsłe. Tak? Tylko te dwa rodzaje soczewek. No dobra, przesunę sobie kamerę trochę niżej. I teraz, ponieważ będą nas interesowały tylko te dwa rodzaje soczewek, to sobie może się nauczmy je rysować. Zacznijmy od takiej osi optycznej, którą też tam sobie narysuję na czerwono, ponieważ kiedy mamy do czynienia już teraz z soczewkami, to przez środek tych soczewek przechodzić będzie nasza oś optyczna. I teraz tylko dopowiadamy, że jest to oś optyczna soczewki albo po prostu oś soczewki. I teraz ta odległość między górną a dolną krawędzią soczewki nazywana jest średnicą soczewki. I teraz może tego nie widać tutaj na takich rysunkach, ale tutaj Wam pokażę taką soczewkę. Tutaj mam soczewkę, która jest z jednej i z drugiej strony wklęsła, czyli mamy soczewkę dwuwklęsłą. I teraz patrząc na nią w ten sposób, jakbyśmy spojrzeli z boku, no to faktycznie od górnej do dolnej podstawy to mamy po prostu średnicę danej soczewki. Więc ta długość nazywana jest średnicą soczewki. Tak samo w każdym innym przypadku drugie soczewki, które będą nas interesowały, czyli dwuwypukłe. Taką mam soczewkę też odtąd, tak, od górnej krawędzi do dolnej, to jest po prostu średnica soczewki. Chociaż tutaj nie jest idealnie też taka okrągła jak tu pokazana, tylko tak jakbyśmy patrzyli na jej przekrój, tak, w ten sposób. O, jak mamy na rysunku. I to nam się przyda podczas konstrukcji, podczas pokazów i na następnych zajęciach, ponieważ takie soczewki dwuwklęsłe i dwuwypukłe posiadam. No dobra. Zaczynamy naszą konstrukcję. Mamy naszą oś optyczną już tutaj narysowaną. Muszę sobie tylko tak troszkę przesunąć. No i do konstrukcji jak zawsze jest nam potrzebny cyrkiel.
I teraz, jak zauważyliście tam wcześniej, każda powierzchnia jest częścią powierzchni kulistej, tak? Więc musimy mieć tutaj dwie powierzchnie kuliste, a będą nas interesowały tak zwane soczewki symetryczne. Zatem pierwszy rodzaj, co ja mówię? Musimy rysować takie okręgi o jednym i tym samym promieniu. Tak, z jednej strony, z drugiej strony. I teraz w ten sposób tutaj mamy wyznaczoną soczewkę, która będzie nas interesowała. Ja to sobie pogrubię zielonym kolorem. Tak. Przez te przecięcia tych dwóch łuków otrzymujemy soczewkę, którą nazywamy soczewką dwuwypukłą, symetryczną, ponieważ z jednej i z drugiej strony jest ograniczona łukami o tym samym promieniu. Natomiast drugie soczewki, które będą nas interesowały, tak, którymi będziemy się zajmowali cały czas, to będą soczewki dwuwklęsłe. I teraz narysujemy je tak, żeby tutaj się nie stykały, więc może troszkę dalej. O. Tak, by się dwa okręgi, tak, dwa nie przecinały. No i trochę przy linijce sobie pomogę. Ograniczę sobie te dwa łuki do pełnej wysokości. Z jednej strony, z drugiej strony. A i sobie tutaj przeciągnę też zielonym po łukach. I zauważcie, że otrzymujemy w ten sposób soczewkę dwuwklęsłą. I takie soczewki będziemy nazywali soczewkami skupiającymi, ponieważ będą skupiały promienie świetlne, które będą przechodziły przez tą soczewkę w jednym punkcie na osi soczewki, tak, w przyszłości. Natomiast drugi rodzaj soczewek to są tak zwane soczewki rozpraszające, ponieważ one rozpraszają światło, tylko że troszeczkę w inny sposób niż to, jak definiowaliśmy sobie to już parę tygodni temu, tak? Kiedy my mówiliśmy o rozproszeniu światła. Rozproszenie na soczewce wygląda troszeczkę inaczej, ale nazywamy je tak samo. No i teraz, gdzie takie są? Aha, może jeszcze oznaczenia. Ponieważ już wspomniałem, że soczewki dzielimy sobie na soczewki wklęsłe i wypukłe, to tak i powiedzieliśmy, że te to są soczewki Wklęsłe i wypukłe. Skupiające i rozpraszające, że te są skupiające, te są rozpraszające. A co z resztą? No oczywiście można tu sobie je podzielić. Więc trzy pierwsze rodzaje to są tak zwane soczewki skupiające. Tak, skupiające. Skupiające. Soczewki skupiające oczywiście, tak? A tutaj mamy soczewki mógłbym sobie dalej przedłużyć. Rozpraszające. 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 I teraz jak rozróżnić jedno od drugich, bo z jednymi i z drugimi, tak, które będą nas interesowały w przyszłości, nie będzie miał problemu. A jak rozróżnić skupiające od rozpraszających? Otóż tak, że w skupiających środek soczewki jest szerszy niż brzegi. Tak, zauważcie, że brzegi są tu bardzo wąskie, natomiast środek w porównaniu do brzegów szeroki. Natomiast w rozpraszających środek jest zawsze węższy w stosunku do brzegów. Tak, no wychodzi to na takich rysunkach, prawda? Widać, że tutaj brzegi są znacznie szersze niż środek, więc jest to soczewka rozpraszająca. Środek znacznie węższy niż brzegi. To tak samo w tym wypadku. Tak? Więc dzięki tej własności małej, tak, z grubsza możemy sobie rozróżnić soczewki. A teraz, gdzie takie soczewki możemy spotkać, tak? Ponieważ rodzaje soczewek moglibyśmy na tym zakończyć. Już Wam pokazałem tutaj soczewki, z których będziemy korzystali, tak? Więc są to soczewki, z których możemy tak doświadczalnie sami dla siebie gdzieś to zamówić. To bodajże to kosztowało 15 zł. Można zamówić, jeżeli ktoś chce. Najdroższy to jest laser, ale czego się nie robi, żeby czasami sobie coś pokazać, prawda? Mam tu również taką soczewkę. Ale gdzie w życiu codziennym można spotkać soczewki? Oczywiście w mikroskopach. Ja tutaj mam akurat taki mały mikroskop, który powiększa mi bodajże 60 razy. No i teraz, tak jak wiecie, w mikroskopie mamy śrubę mikro i makrometryczną oraz musimy nasz obiekt obserwowany podświetlić. Ja tutaj, żeby podświetlić, to muszę sobie tutaj przekręcić. A, świeci mi, widać, że na niebiesko na razie. O, i teraz podświetla mi obiekt. Muszę po prostu tutaj tą częścią położyć na obiekcie, który będę obserwował, a tą część która jest ruchoma. Tą część sobie ustawiam, tak? Po to, żeby ustawić idealną dla mnie ostrość, żeby coś tam poobserwować. Więc mogę sobie w ten sposób tutaj za pomocą soczewki, która się tutaj znajduje, powiększyć jakiś obiekt 60 razy. No i się przydaje po prostu czasami. Następna soczewka, z której korzystam dosyć często, to jest soczewka, która znajduje się w urządzeniu, które nazywamy trzecią ręką w lutowaniu, tak? Tutaj mamy soczewkę, która, no nie wiem, czy będzie widać, ona jest dwuwypukła, czyli tak jak mieliśmy w tym przypadku, czyli mam tutaj dwuwklęsłą, a dwuwypukłą w takim urządzeniu, które jest mi często potrzebne. Oczywiście też soczewki możemy spotkać w latarkach, tak? Mam tutaj latarkę, która ma dosyć dobry zoom. Rozbierzmy ją sobie, żeby nie było czczym gadaniem, że o, i mam tutaj soczewkę. I teraz rozpoznaliście jej nazwę? Z jednej strony widać, że ona jest płaska, z drugiej strony jest wypukła. To jest właśnie soczewka płasko wypukła, tak? Możemy, choć jakbyśmy ją z drugiej strony położyli, byśmy powiedzieli, że to jest wypukło płaska, ale czy w jedną, czy w drugą stronę, po prostu ona należy wtedy do skupiających soczewek. Soczewki również wykorzystywane są w okularach zegarmistrzowskich, chociaż one są, ja na przykład je wykorzystuję zupełnie gdzie indziej, ale one też bardzo dobrze powiększają, ale też to powiększenie nie jest aż takie oszałamiające, bo powiększa bodajże dwudziestokrotnie tylko, ale jednak. No i oczywiście na kolejne wykorzystanie w laserze, który widzieliście już wcześniej. No, najczęściej będziemy korzystali z lasera, kiedy nie mam tej końcówki założonej, ale w tej końcówce, tak, każda z tych końcówek robi pewne wrażenia optyczne. I te wrażenia optyczne są no, realizowane za pomocą soczewek w środku. Tak też tutaj zauważcie, że mam kilka końcówek, w których znajdują się między innymi też soczewki. No i nie wiem, czy tutaj kiedykolwiek pokazywałem Wam nawet w szkole, bo gdzieś to pamiętam było. Takie wrażenia optyczne, o, jak one wyglądają. Bateria mi się już kończy. Tak, muszę trochę wyżej. Wrażenia optyczne realizowane poprzez soczewki. Więc jeżeli na dyskotece gdzieś gdzie będziecie, zauważycie takie światła, które są rozpraszane po całej sali, no to są rozpraszane dzięki zwierciadłom płaskim, dzięki zwierciadłom wklęsłym czy też wypukłym, ale również realizowane są przez soczewki, tak? To jest dosyć częste.
No dobra, to tyle na dzisiaj. Od następnych zajęć zaczniemy znowu konstrukcje, które będziecie wykonywali i tym razem już na ocenę, tak samo jak w zwierciadłach płaskich i wklęsłych oraz wypukłych, czyli sferycznych. A na dzisiaj tyle. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia na następnych zajęciach.